Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj standardowo jestem dla Was z kolejną motocyklową nowością w naszej ofercie. A dzisiaj na dywanie mamy nie lada zabaweczkę. Słuchajcie, Aprilia siedemset pięćdziesiąt w Supermoto, czyli Dorsoduro siedemset pięćdziesiąt. To jest naprawdę prawdziwa zabawka, no i dająca frajdę, myślę, że w pełnym zakresie obrotów. Jeżeli szukacie właśnie czegoś takiego, czyli Supermoto, motocykl do wszystkiego, na jakieś dojazdy do pracy i z szaleństwa po mieście i niedzielna wycieczka, no to Supermoto zawsze nadawały się tego najlepiej. A jeżeli chcielibyśmy zjechać sobie z drogi asfaltowej do jakiegoś lasu, to też szansa takim motocyklem jest. E, więc jeżeli nie zdecydowaliście się jeszcze, do czego Wam będzie potrzebny motocykl, czy dopiero to wyjdzie w praniu, no to myślę, że Dorsoduro jest fajnym e, takim motocyklem, żeby sprawdzić siebie, zobaczyć, gdzie nam tak naprawdę w tej duszy gra najmocniej i zobaczyć, czy, e, czy raczej droga asfaltowa, czy raczej poza asfaltem, czy raczej zabawa e, weekendowa, czy faktycznie dojazd do roboty. Aprilia Dorsoduro siedemset pięćdziesiąt, zapraszam do krótkiej prezentacji. Zobaczcie sami. Aprilia Dorsoduro siedemset pięćdziesiąt. Eee, no, można było pomyśleć, siedemset pięćdziesiąt to już jest taki wcale nie, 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 no nie, nie jest zawodnik dla początkującego, e, a wspomniałem, że dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, do czego będzie, będzie im motocykl. E, wspomniałem tak dlatego, że egzemplarz, który stoi przede mną, to jest model zblokowany do trzydziestu pięciu kilowatów, czyli śmiało możecie taką maszyną śmigać na prawo jazdy kategorii A dwa, e, więc to myślę, że no, dla jednych plus, dla drugich minus. Oczywiście z każdej blokady można zrezygnować. E, my też w razie W wiemy, gdzie Was przekierować, żeby takiej blokady się pozbyć. W każdym razie na tą chwilę motocykl ma trzydzieści pięć kilowatów. No, z dobrych wiadomości to to, że motocykl od nowości, od dwa tysiące dwunastego roku z taką blokadą sobie śmiga, więc mamy jakieś tam podejrzenie, że ten silnik może być bardzo zdrowy, bo jeszcze nikt go nie zmęczył, więc tutaj, tutaj widzę jakiś plus. No ale słuchajcie, dwa tysiące dwunasty rok, siedemset pięćdziesiąt, Supermoto z silnikiem w układzie V. No tutaj aż się kusi, żeby napomnieć, że to jest taki motocykl typu Ducati Hyperstrada, bo taki egzemplarz też jakby podobny mamy na tą chwilę w ofercie i widzę mnóstwo podobieństw, no ale przede wszystkim cały jakby no pomysł na ten motocykl. No Supermoto, czyli taki motocykl, który no ma coś w sobie z enduro. Zobaczcie, taki bardzo fajny, wysoki błotnik z przodu wystawiony, no przede wszystkim wysoki skok zawieszenia, pozycja na kanapie, nawet dla tych niższych i wysokich użytkowników, bo mnóstwo miejsca na kolana, nawet dla tych, którzy tego, tego wzrostu mają więcej. No i on po prostu wygląda jak taki trochę, można powiedzieć, krosik, no ale jednocześnie silnik w środku z Aprilii Shiver siedemset pięćdziesiąt, no więc mamy tutaj V-eczkę, e, cylindry w, jakby pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, dwa cylindry, no więc no coś takiego, co się niekoniecznie kojarzy z takim motocyklem typu Supermoto. No i w tej wersji odblokowanej tutaj naprawdę jest spory potencjał mocy, bo tam no prawie sto koni jesteśmy w stanie z tego silnika wykrzesać.
Więc robi to robotę. No w dodatku układ wydechowy też tak dosyć ciekawie rozwiązany, bo zobaczcie, mamy dwie końcówki wydechowe zaraz za tyłkiem i powiem Wam szczerze, pierwsze co usłyszałem ten motocykl, mówię, o cholera, jaki sportowy wydech. No tak zacząłem się przyglądać, mówię, nie no cholera, jest fabryczny. Tym bardziej zobaczcie, to mega ciekawostka dla tych, którzy nawet nie chcieliby kupić tego motocykla, a z ciekawości sobie zerknąć. Zobaczcie, tak naprawdę cały zadupek tego motocykla to jest jeden wielki katalizator, e, z którego wychodzą po prostu te dwie końcowe rury, więc to też jakiś tam ciekawy, ciekawy temat, że tego towaru tu jest dużo, ale tak naprawdę trzy czwarte tego zajmują układy wydechowe. Ale myślę, że fajnie wkomponowane w linię nadwozia robi to swojego rodzaju robotę. Fajne zawieszenie, tutaj mamy wahacz taki wyeksponowany, do tego e, tę sprężynę regulowaną na gwincie, też w taki fajny sposób. E, zawieszenie też w pełni regulowane. Więc no mamy tu parę fajnych funkcji, tym bardziej, że jest to taka dość ciekawa wersja, bo ona, słuchajcie, w standardzie wyszła w wersji karbonowej. I tutaj zobaczcie, mamy całe te boczne owiewki, plus e, tutaj ten jeden plastik przy stacyjce, plus przedni błotnik i to jest, słuchajcie, prawdziwy karbon. To nie jest jakaś folia, to nie jest hydrografika, tylko to jest najprawdziwszy karbon. Zobaczcie, nawet od spodu, tak samo tu wszędzie jest karbonowe. No i powiem Wam szczerze, no ma to swój klimat, nadaje takiego, takiej ekskluzywności, fajnie to wygląda, myślę, że no, nadaje takiego klimatu, tym bardziej czerwona rama, znowu kojarząca się z Ducati, czyli typowe włoskie projektowanie motocykli, czerwone zawieszenie z przodu, do tego ten zawias z tyłu, to tak wszystko pachnie takim Olinsem. E, hamulce z przodu Brembo, e, naprawdę układ hamowania tutaj na wypasie jest, bo wielkie tarcze hamulcowe pływające, e, podwójne tłoczki, e, z tyłu też jakby system tarczowy, naprawdę fajnie to, e, fajnie to hamuje. No i zabawka. Wspomniałem, że zabawka, no bo tak jak, tak jak typowy supermoto, no to jest motocykl, którym jeżeli chcielibyśmy jechać sobie nawet grzecznie, to on w każdym momencie kusi nas, żeby tą monetą trochę przekręcić, żeby na koło go postawić. Tym bardziej, że mamy tutaj trzy tryby sterowane z rączki kierownicy. Możemy sobie włączyć tryb jakiś taki spokojny, średni i sportowy, więc jakby też reguluje to sam komputer silnika. Można sobie też to w wolnej chwili po prostu przetrenować, przebadać. No i najważniejsze, no bo Aprilii, sami gdzieś tam też wiecie, że ten kanał jakby z reguły ma Wam przedstawić motocykl, który no udało nam się dorwać, w jakim stanie on do nas przyjechał, co przy nim zrobiliśmy. I po prostu Wam powiedzieć to na żywo, w cudzysłowie na żywo, że motocykl jest bezwypadkowy i z oryginalnym przebiegiem i krótko go obejść. Oczywiście o takich jakichś szczegółach technicznych możecie sobie śmiało zerknąć w internecie. Jeżeli szukacie Aprilii e, właśnie Dorsoduro, no to będą coś już o tym motocyklu wiecie. E, no ale do czego właśnie wracam? Motocykl stuprocentowo bezwypadkowy. To jest na pewno ważna rzecz. Napiszemy Wam też to na fakturze, jesteśmy tego w stu procentach pewni. Co za tym idzie, gdziekolwiek tego oka tam nie, za, nie, nie, gdzie nie zanurkujecie, czy gdzieś tu w obrębie główki ramy, czy przy winie, czy gdzieś tam zawieszenie przy ogranicznikach, to wszystko jest seria od nowości, nikt nigdy nie dłubał, nie kombinował. E, wszystkie elementy wizualne, czyli te błotniki i tak dalej, to też wygląda zdrowo. E, nie ma tutaj jakiejś No nie wiem, żaden plastik nie jest malowany, no tym bardziej tutaj karbon, no to widać, żadnego przetarcia też tutaj nie mamy. Te tylne zadupki też są oryginalne, na fabryczne naklejki to wszędzie, więc to też wszystko po bożemu. E, więc to na pewno jeden plus. Drugi plus, e, oryginalny przebieg, słuchajcie, pięćdziesiąt kilka tysięcy, tam w ogłoszeniu dokładnie jest napisane, zaraz zresztą to Wam pokażę. Co na motocykl z dwa tysiące dwunastego roku, czyli no dwunastoletni, naprawdę wierzcie mi, to nie jest dużo. Potencjał tego silnika jest na co najmniej sto tysięcy. E, tutaj już Wam pokazuję, ile w tym motocyklu jest e, dokładnie. E, tutaj mamy dość rozbudowany ten interfejsik, trzeba poszukać tych wszystkich danych. Zaraz Wam to dokładnie pokażę. I w tym konkretnym modelu macie pięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta osiem kilometrów od nowości. No to wciąż mówię, dwanaście lat przygody to naprawdę nie jest duży przebieg. Staramy się też troszeczkę odczarować te wszystkie mity, no bo nie sztuką byłoby tu zrobić dwadzieścia tysięcy i chwalić się wszystkim, że jest naprawdę lala, choć i takie motocykle się zdarzają, no ale wtedy zapewne albo, co, znaczy no, oczywiście nie zawsze, ale często jest tak, że wtedy mają jakieś inne problemy, to są po, po jakimś dzwonie albo po prostu w pamięci jest czterdzieści tysięcy. Tutaj macie pięćdziesiąt trzy tysiące oryginalnego nalotu. My to napiszemy na fakturze, jesteśmy tego w stu procentach pewni. Eee, I naprawdę po samej pracy silnika, jeżeli chodzi na podzespoły, to jest zdrowy i sprawny motocykl, więc tutaj nie będzie zawodu. Myślę, że nie ma co się tym absolutnie martwić. Eee, co od strony technicznej, słuchajcie, no motocykl myślę, że eee, z moim skromnym zdaniem pod względem eksploatacyjnym jedyne co by w najbliższej przyszłości wypadało zrobić, to wymienić tylną gumę. Macie tutaj o na pokładzie Pirelki, to takie mocno sportowe, zobaczcie, gdzie się kończy e, załamanie jakby przedniej gumy, więc po torze myślę, że to musi latać wyśmienicie. E, w każdym razie przednia opona spoko, tylna opona, no myślę, że to są Rosso trójki, e, no taka już końcóweczka, więc tutaj ładnie, ładnie je wyczyściliśmy, no ale jest raczej tylnej opony już fajrant, reszta podzespołów spoko, napęd ok, tarcza przód tyłu spoko, klocki z przodu z tyłu spoko, zawieszenie z przodu suche, żadnych wycieków z motocykla nie ma, więc e, tak, e, takie, taka jest moja ocena. Parę fajnych dodatków, e, chociażby w postaci crashpadów R N G, kierunkowskazy takie troszeczkę smuklejsze, tylny uchwyt rejestracji też mniejszy, więc parę takich skromnych smaczków tutaj zostało dodane, no ale przede wszystkim myślę, że ten karbon w tym przypadku robi, e, robi fajną robotę. No i dźwięk. Jak sobie na jakimś forum poczytacie, to faktycznie Dorsoduro ma to do siebie, że naprawdę ładnie pracuje i nawet mimo fabrycznego wydechu, no zdziwicie się e, na pewno. No zobaczcie, co się dzieje. Jest już tutaj potworek.
No, słuchajcie, jest ciekawie, naprawdę ten wydechowy robi, robi fajną robotę. Słuchajcie, jeżeli chcielibyście taki motocykl mieć u siebie w garażu, to ja Was serdecznie zapraszam do nas do MotoRW, Jaśminowa dwadzieścia w Żardowie. E, wpadajcie, pamiętajcie też.
Możecie zamówić sobie taki motocykl e, nie wychodząc z domu. Wystarczy do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście, my Wam transport tego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę to Wy z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam koszt transportu tego motocykla. Całą resztę za maszynę dopiero u siebie pod domem, jak już go sobie zobaczycie, sprawdzicie, przetestujecie. Myślę, że to jest całkiem spoko opcja. Jeżeli macie do tego jakieś pytania, dzwońcie, pytajcie. Można też maszynę kupić na raty. A ja czekam na Wasze pytania. W razie, w razie jakby takie wystąpiły, jestem do Waszej dyspozycji. No i widzimy się zaraz już na kolejnej prezentacji. Jestem pewien, że niedługo do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Lewa w górę, siemanko, hej!